Czy pani ten wniosek podtrzymuje? A czy pani dysponuje sprzętem, za pomocą którego pani będzie nagrywać to dzisiejsze posiedzenie?
To ten pan, ale ja też mam, ale nie będę nagrywać.
Zaznaczmy. Pokrzywdzona w dalszym ciągu podtrzymuje powyższy wniosek oraz wskazuje, iż mimo że jest, jest w posiadaniu sprzętu do nagrywania, nie będzie nagrywać przebiegu posiedzenia, uznając za wystarczające nagrywanie posiedzenia przez przedstawiciela prasy. A jakie jest stanowisko pełnomocnika w zakresie tego wniosku?
Ja przychylam się do stanowiska pokrzywdzonej.
Yy, pełnomocnik przychyla się do jej stanowiska. Tutaj sąd już dopuścił publiczne rozpoznanie tej sprawy i tutaj sąd, ponieważ tutaj nie ma tutaj woli w tej chwili nagrywania przez samą pokrzywdzoną, wobec tego tutaj sąd w tym zakresie nie będzie zajmował stanowiska. I proszę, jaki jest pana wniosek?
Wysoki Sądzie, ja ch- chciałem złożyć wniosek o zgodę Wysokiego Sądu na utrwalenie obrazu i dźwięku. W moim przekonaniu e, przemawia za tym interes społeczny, e, sprawa budzi pewien rezonans społeczny po prostu. E, I formalną podstawą tego wniosku jest artykuł dziesiąty Europejskiej Konwencji Praw Człowieka.
Słyszymy, w tym miejscu przedstawiciel prasy wnosi o umożliwienie mu nagrywania dzisiejszego posiedzenia sądu, wskazując jako podstawę swojego wniosku artykuł dziesiąty Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. A jakim sprzętem pan chce dzisiaj to utrwalać?
Wysoki Sądzie, kamerą e, G B C J V C
Wskazując nadto, iż chce to posiedzenie utrwalić za pomocą kamery G V C
oraz kamery Kodak.
oraz kamery Kodak. Kamery Kodak. Kodak. Sąd postanowił na podstawie artykułu trzysta pięćdziesiąt siedem paragraf jeden i dwa Kodeksu Postępowania Karnego zezwolić przedstawicielowi prasy obecnemu na sali rozpraw do dokonania za pomocą aparatury, to jest kamery, utrwaleń obrazu i dźwięku z przebiegu posiedzenia, pod warunkiem, że sprzęt służący do tych utrwaleń nie będzie przemieszczany na sali rozpraw, albowiem uzasadniony interes społeczny za tym przemawia. A tutaj jakie jest stanowisko tutaj stron, czy strony się temu sprzeciwiają?
Nie, nie sprzeciwiamy się.
A dokonanie tych czynności nie będzie utrudniać prowadzenia posiedzenia, a pokrzywdzona się temu nie sprzeciwia i ważny jej interes się temu nie sprzeciwia. Z tym, iż sąd jednocześnie zastrzega, iż narada sądu i przerwy sądu nie będą mogły być utrwalane i na ten czas sprzęt służący do utrwalania obrazu i dźwięku będzie musiał być usunięty z sali rozpraw. Tutaj, jeżeli będą jakieś tutaj naruszenia w tym zakresie, to sąd tutaj w każdej chwili swoją decyzję może zmienić, więc ma Pan możliwość tego utrwalania za pomocą kamery.
Dziękuję bardzo.
I liczymy, że w tym miejscu Pan już może włączyć sprzęt, przy czym, że w tym miejscu przedstawiciel prasy przystąpił do włączenia sprzętu i od tego momentu posiedzenie było już nagrywane. Dzisiejszym posiedzeniem sądu jest kwestia zażalenia, które zostało złożone na decyzję prokuratora o umorzeniu śledztwa. I tąże decyzją prokurator Prokuratury Rejonowej w Rybniku umorzył śledztwo w sprawie sfałszowania dokumentacji ZUS Oddział Rybnik dotyczącej przyznania i waloryzacji świadczenia emerytalno-rentowego ustalonego na rzecz Anny Gołowkin-Wereda oraz oszustwa popełnionego na jej szkodę przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych Oddział w Rybniku. To jest o czyn z artykułu dwieście siedemdziesiąt paragraf jeden Kodeksu Karnego i artykułu dwieście osiemdziesiąt sześć paragraf jeden Kodeksu Karnego. I na podstawie artykułu siedemnaście paragraf jeden punkt jeden Kodeksu Postępowania Karnego to postępowanie zostało umorzone wobec braku danych dostatecznie uzasadniających podejrzenie popełnienia przestępstwa. W uzasadnieniu tego postanowienia prokurator wskazał na same czynności, które były w tej sprawie prowadzone, przedstawił ustalony przez siebie stan faktyczny, wskazując w konkluzji swojej decyzji, której to odpis został doręczony zarówno pokrzywdzonej, jak i następnie jej pełnomocnikowi, że całokształt poczynionych ustaleń jednoznacznie wskazuje, że zgromadzony materiał dowodowy nie przedstawia żadnych danych dostatecznie uzasadniających podejrzenie popełnienia jakiegokolwiek przestępstwa. Decyzje wydane przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych nie musiały być aprobowane przez zawiadamiającą i jako takowe mogły i podlegały odwołaniu do sądu, który rozpoznając podniesione zastrzeżenia świadczeniobiorcy nie zgodził się z nimi. Zasadność wydanego orzeczenia potwierdzona została także orzeczeniami instancji odwoławczych, praktycznie zamykającymi dalszą drogę sądową. Niniejsze zawiadomienie należy zatem traktować jako nieuprawnioną polemikę z dokonaną już przez sąd prawomocną oceną stanu faktycznego. I z tą decyzją prowadzącego postępowanie przygotowawcze nie zgodziła się pokrzywdzona, która wniosła we własnym imieniu zażalenie na to postanowienie, wskazując w uzasadnieniu, Że tutaj prokurator ponownie umorzył postępowanie, wskazując, że ta sprawa była już wcześniej przedmiotem postanowienia sądu, który w dużej mierze podzielił jejże pogląd, iż przeprowadzone wówczas postępowanie sprawdzające nie było wystarczająco wnikliwe, opierało się w dużej mierze na ustaleniach innych organów. Sąd wyraźnie wskazał, iż pokrzywdzona wcześniej nie posiadała jeszcze wszystkich dokumentów, w tym między innymi P I T ów jedenaście C za lata dwa tysiące trzeci do dwa tysiące jedenaście. Ponadto sąd wyraził, yy, wyraźnie wskazał konieczność przeprowadzenia postępowania nie tylko w kierunku sfałszowania dokumentacji i oszustwa dokonanego na szkodę pokrzywdzonej, lecz również wskazał konieczność ustalenia, czy nie doszło do przekroczenia uprawnień lub niedopełnienia obowiązków przez funkcjonariuszy publicznych, sugerując konieczność zasięgnięcia opinii biegłego w zakresie prawidłowości prowadzenia dokumentacji. Jak wynika z analizy uzasadnienia zaskarżonej decyzji, pokrzywdzona wskazała, że część wy-, wymienionych powyżej zaleceń sądu w ogóle nie została zrealizowana, a wniosek dowodowy jej złożony przez nią dotyczący powołania biegłego ze znajomością przepisów ZUS został postanowieniem prokuratora oddalony. I uwzględniając datę sporządzenia, y, projektu decyzji merytorycznej oraz datę podjęcia decyzji przez prokuratora, y, pokrzywdzona wskazała, że należy uznać, iż decyzja ta była wówczas podjęta jako przedwczesna i oparta na niekompletnym materiale dowodowym. Tutaj nadto do tego zażalenia pokrzywdzona złożyła szereg dokumentów, tutaj go uzupełniających, jak również dokumentów tutaj, które odnosiły się już bardziej do omyłek pisarskich zawartych we wcześniejszych pismach. Myślę, że w tym miejscu na salę rozpraw stawił się Pana godność.
Cywka Adam.
Adam Cywka?
Tak.
Pan się stawi w charakterze publiczności?
Publiczności, tak.
W charakterze publiczności. Nadto tutaj nie tylko ta decyzja została zaskarżona przez pokrzywdzoną, jak również tutaj jej pełnomocnik, po tym jak ostatecznie została mu doręczona decyzja o umorzeniu postępowania, również tą decyzję zażalił i tutaj wskazując w swoim z kolei zażaleniu na zasadniczo dwie kwestie, a to pierwszą kwestię dotyczącą obrazy przepisów postępowania mającą wpływ na treść zaskarżonego postanowienia, a to artykuł sto szesnaście Kodeksu Postępowania Karnego, artykuł sto siedemnaście paragraf jeden i dwa Kodeksu Postępowania Karnego, artykuł trzysta piętnaście Kodeksu Postępowania Karnego, polegającą na przeprowadzeniu postępowania przygotowawczego z pominięciem zawiadomienia pełnomocnika pokrzywdzonej o wszczęciu dochodzenia i o planowanych czynnościach procesowych, wskutek czego pełnomocnik pokrzywdzonej został pozbawiony możliwości udziału w toczącym się postępowaniu. Jak również wskazał na drugi zarzut jako obrazy przepisów postępowania mającą wpływ na treść zaskarżonego postanowienia, a to artykuł czterysta czterdzieści dwa paragraf trzy Kodeksu Postępowania Karnego, Poprzez nieuwzględnienie wszystkich wytycznych sądu co do dalszego prowadzenia postępowania zawartych w uzasadnieniu postanowienia sądu w Rybniku z dnia osiemnastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku, w szczególności niezapoznanie się z aktami sprawy sądowej, której przedmiotem było odwołanie pokrzywdzonej od decyzji ZUS, a także niedokonanie analizy sprawy pod kątem popełnienia przestępstwa z artykułu dwieście trzydzieści jeden, wnosząc jednocześnie o uchylenie zaskarżonego postanowienia i przekazanie sprawy prokuraturze rejonowej w Rybniku do ponownego rozpoznania. Proszę zatem najpierw może pełnomocnika, czy ta, y, te zażalenie jest podtrzymane ewentualnie, czy jest ono w jakimś tam zakresie jeszcze uzupełnione.
Dziękuję. Wysoki Sądzie, ja oczywiście podtrzymuję pisemne zażalenie pełnomocnika pokrzywdzonej. Tu pozwolę sobie jedynie dodać, wskazać tutaj na pewne istotne, moim zdaniem, okoliczności. Po pierwsze, jak zostało wskazane w zażaleniu, pełnomocnik pokrzywdzony został pominięty zupełnie w postępowaniu przygotowawczym, pomimo iż prokurator, organy postępowania przygotowawczego wiedziały, że pełnomocnik został wyznaczony, wobec tego powinny zawiadomić o konkretnych czynnościach podejmowanych przez siebie tutaj pełnomocnika, aby mógł dokonywać zgodnie z uzgodnieniu ze swoją tutaj klientką, pokrzywdzoną czynności, czynności, w tym brać udział w przesłuchaniu świadka, jak również brać udział w przesłuchaniu pokrzywdzonej. Te oczywiście uchybienia w postępowaniu przygotowawczym miały wpływ na rozstrzygnięcie sprawy, a to dlatego, że czyn działania, podjęte działania przez pełnomocnika mogłyby w jakiś sposób mogłyby wpłynąć, czy to przez zadawanie konkretnych pytań, czy też przez złożenie konkretnych wniosków dowodowych, uzasadnienie tych wniosków dowodowych, wpłynąć na rozstrzygnięcie niniejszej sprawy. Ponadto Wysoki Sądzie tutaj wskażę, jak tu zostało przed chwilą przytoczone, że organy ścigania nie wypełniły w całości zaleceń Wysokiego Sądu, a to po pierwsze nie uwzględniły, nie wzięły pod uwagę całości zgromadzonego materiału, nie zwróciły się po dokumentację z akt sądowych dotyczących tych postępowań, z których były odwołania do spraw cywilnych, a ponadto nie wzięły pod uwagę, nie przeanalizowały kwestii, czy doszło do przekroczenia uprawnień lub niedopełnienia obowiązków przez funkcjonariuszy publicznych. Nadto, Wysoki Sądzie, tak jak tutaj zostało wskazane w imiennej, osobistej zażaleniu, bezzasadne było również oddalenie wniosku o dopuszczenie dowodu z opinii biegłego, a to dlatego, że biegły z zakresu znajomości tutaj przepisów ZUS-u, z zakresu obliczania stosownych wysokości tutaj emerytur, rent, mógłby odpowiedzieć na te pytania, które tutaj w ciągu całego tego postępowania stawia pokrzywdzona, a to czy prawidłowo zostały wszystkie te kwoty, kwoty bazowe i późniejsze kwoty renty zostały prawidłowo, czy zostały prawidłowo wyliczone. Dodatkowo organy postępowania przygotowawczego nie odniosły się do dokumentów przedłożonych, nowych dokumentów przedłożonych przez pokrzywdzoną, a to dokumentów e, P I T, z których wynikało, tak jak pokrzywdzona wskazuje w imiennym zażaleniu, że było, mieliśmy do czynienia z Świadczeniami, a nie jednym, tak jak tutaj wskazuje organ postępowania przygotowawczego. Dlatego, biorąc pod uwagę powyższe uchybienia, ja w Wysokim Sądzie oczywiście wnoszę o uchylenie zaskarżonego postanowienia i przekazania sprawy Prokuraturze Rejonowej w Rybniku do ponownego rozpoznania, a także oczywiście wnoszę o przyznanie kosztów nieopłaconej pomocy prawnej i oświadczam, że nie zostały uiszczone w części ani w całości. Dziękuję.
Pełnomocnik pokrzywdzonej wnosi w zgodzie jak w pisemnym zażaleniu, wnosząc jednocześnie o zasądzenie kosztów nieopłaconej pomocy prawnej świadczonej z urzędu. Dobrze, proszę tutaj, żeby wstała pokrzywdzona. Również może Pani tutaj w tej chwili jeszcze odnieść się do swojego zażalenia, ewentualnie w jakim zakresie go uzupełnić, jeżeli Pani by tutaj chciała. Proszę.
Dziękuję bardzo. Całkowicie popieram pana pełnomocnika i chciałam jeszcze dodać, że pan prokurator pisze, że nie dostarczyłam dowodów. Uważam, że dowodów było bardzo dużo, które zostały zupełnie, zupełnie nie wzięte pod uwagę. Pan prokurator też wystosował dwa pisma do mnie w dniu dwudziestego dziewiątego kwietnia, a w tym czasie już było umorzone śledztwo, dwudziestego drugiego umorzone, więc obiecuje mi dwudziestego dziewiątego, że merytorycznie będzie inne sprawy, a już umorzona sprawa była, więc tego nie rozumiem postępowania. Ponadto y, pan aspirant policji wystawił pismo, w którym czytając zrozumiałam, że to tak jak gdybym ja źle skopiowała, y, proszę sądu, decyzję zusu, co jest nieprawdą. W życiu bym coś takiego nie zrobiła. Ponadto mam, mogę się obronić przed tą urzędową notatką pana aspiranta, dlatego że w momencie, kiedy odbywały się sądy cywilne, byłam w posiadaniu pierwszych tych decyzji, bez drugiej strony i bez pieczątki zgodnej z oryginałem. Więc absolutnie sprzeciwiam się tej notatce. I proszę sąd, aby sąd uwzględnił moje zażalenie i proszę o sprawiedliwość. I dziękuję bardzo.
Wnosi jak pełnomocnik oraz jak w pisemnym zażaleniu. Ujawniono akta sprawy trzy K P dwieście czterdzieści dwa przez czternaście oraz akta Prokuratury Rejonowej w Rybniku o sygnaturze akt dwa D S siedem przez czternaście, jak również akta sprawy tutejszego sądu trzy K P trzysta dwadzieścia pięć przez trzynaście. W tej chwili zarządzam naradę nad zażaleniem i na czas tej narady proszę publiczność, jak i przedstawiciela prasy o wyłączenie sprzętu i zabranie wszystkich swoich rzeczy i poczekanie ze sprawem na korytarzu. Tutaj proszę obrońcę również o zabranie wszystkich rzeczy.
Robimy panu. Pomóc panu?
Sąd Rejonowy w składzie tu obecnym po rozpoznaniu w sprawie na skutek zażalenia pokrzywdzonej Anny Gołowin-Weredy i jej pełnomocnika pokrzywdzonej na postanowienie prokuratora Prokuratury Rejonowej w Rybniku z dnia trzydziestego kwietnia dwa tysiące czternastego roku w przedmiocie umorzenia postępowania przygotowawczego sygnatura dwa D S siedem przez czternaście postanawia. Na podstawie artykułu czterysta sześćdziesiąt pięć paragraf jeden Kodeksu Postępowania Karnego w związku z artykułem czterysta trzydzieści siedem paragraf jeden Kodeksu Postępowania Karnego uchylić zaskarżone postanowienie i przekazać sprawę do dalszego prowadzenia Prokuraturze Rejonowej w Rybniku i na podstawie artykułu dziewięćdziesiąt osiem paragraf dwa Kodeksu Postępowania Karnego odroczyć sporządzenie uzasadnienia postanowienia do dnia dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące czternastego roku z uwagi na późną porę. Proszę sobie usiąść. Sąd tutaj podejmując tę decyzję jednocześnie zastrzegł sporządzenie u-, uzasadnienia postanowienia do dnia dwudziestego trzeciego grudnia z uwagi na późną porę, jednakże sąd tutaj krótko w dniu dzisiejszym również tą swoją decyzję uzasadnił. W ocenie sądu tutaj podniesione zarzuty, w szczególności zarzuty podniesione przez pełnomocnika pokrzywdzonej, jak najbardziej są słuszne. Faktem jest, że sąd pisemnie nie zawiadomił prokuratury rejonowej w Rybniku o ustanowieniu, y, pokrzywdzonej pełnomocnika, jednakże tutaj prokurator jak najbardziej tą informację mógł powziąć, zapoznając się z aktami sprawy. Nadto tutaj, y, nie można mówić, y, że tutaj prokuratura nie miała takiej możliwości, w szczególności kiedy prokuratura już dowiedziała się o ustanowieniu pełnomocnika, miała możliwość konwalidowania czynności, czego również nie zrobiła i tym samym w ocenie sądu tutaj tenże pierwszy podniesiony przez pełnomocnika pokrzywdzonej zarzut jest jak najbardziej słuszny. Również słuszny jest tutaj zarzut, że po uchyleniu pierwotnej decyzji w tej sprawie, y, prowadzący postępowanie przygotowawcze nie wypełnił wszystkich poleceń sądu, co również jest podstawą, aby te postanowienie w tej chwili, nie przesądzając tutaj, y, kolejnego rozstrzygnięcia, uchylić. Y, Na to postanowienie już nie przysługuje zażalenie. Odpis tego postanowienia wraz z pisemnym uzasadnieniem sąd po jego sporządzeniu prześle stronom. Nadto sąd tutaj nie rozstrzygnął jak na tej pory o zakresie kosztów postępowania dla pełnomocnika, albowiem te postępowanie nie jest jeszcze prawomocnie zakończone. To wszystko na dzisiaj. Ale myślę, że tutaj sąd może te owacje
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy ślicznie.
zostawić dla siebie. Tutaj sąd nie jest tutaj jakimś artystą, żeby tutaj składać takie typu uszanowanie.
Ale powoli wierzymy w sprawiedliwość.
Czy mogę, to proszę sądu,
Do widzenia.
Możemy zaśpiewać sto lat.
bardzo dziękuję za wszystko.
sto,
Życzę wesołych,
Ale naprawdę, ale
sto lat,
spokojnych świąt.
naprawdę proszę Państwa o
sto.
Dobrze.
zachowanie tutaj, jeżeli Państwo są zadowoleni z decyzji, mają Państwo do tego prawo, ale proszę na sali rozpraw tego w ten sposób nie okazywać.
Dobrze. Ale mo- mogę życzyć wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku.
To myślę, że to jest na miejscu.
Zdrowych, wesołych świąt.
Dziękuję.
Niech na pani sąd jak najdłużej żyje i funkcjonuje.
Wszystkiego najlepszego, wszystkiego najlepszego. Serdecznie pozdrawiam. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.